Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj przetestujemy dla Was środek do pielęgnacji desek rozdzielczych.
Zapraszamy.
Siemano. Będziemy testować dla Was produkt marki K dwa. Nazywa się to Polo Cockpit Spray. No i jak jest napisane na opakowaniu, ma to pielęgnować deskę rozdzielczą, nabłyszczać i chronić przed kurzem. No i jako pierwszy samochód testowy posłuży nam Fiesta. Tutaj mamy już przygotowaną powierzchnię, którą będziemy dla Was sprawdzać. Jedną z części po prostu schowka popsikamy, jednej nie. No i zobaczymy, jaka będzie różnica. Sprawdzimy też inne samochody, ale o tym za chwilę.
Według instrukcji ten środek należy nanieść albo na szmatkę i sobie to rozprowadzić, albo po prostu y, rozprowadzić to sobie bezpośrednio na deskę i potem wytrzeć do sucha. Y, także tak, no mamy deskę podzieloną, y, schowek, żeby po prostu było najbardziej widoczne. I co? I będę psikał. Weź może dasz radę? Dasz radę. Trzeba wstrząsnąć przed użyciem. Wstrząchnięte. No i tą stronę zróbmy, jak to psika. Cyk fuch. Bajera. Myślę, że starczy. A jak nie starczy, to się dopsiuka. Weźmy w miarę czystą szmatkę. No, kiedyś była żółta.
Prawie że sterylnie.
I co? I, y, polerujmy, czy cokolwiek wycierajmy. I sprawdźmy. No, taśma się nie klei. Zaraz powiedzą, że za mocno wycieram. No tak. No, jakby, jakby taka głębia trochę.
Jakby lepiej. Chociaż na kamerze średnio to widać. Nie wiem, a spróbuj bez światła. Albo jakoś nie, bez światła jeszcze gorzej. No, nie wiem, czy to zobaczycie, ale ogólnie nabrało błysku. Nie powiem, że nie. Bo nawet widać. O, teraz widać. Ej, faktycznie jest, jest spoko.
No, tu macie przejście i tu macie przejście.
Widać odcięcie.
No. Także dodaję takie głębi.
Odżywia kolor, nie? Bo tutaj też ta deska, ona nie jest szara, tylko jakby taka trochę niebieskawa, nie?
Tak. Mhm.
Więc taki bardziej ciemniejszy się zrobił ten kolor.
No też warto powiedzieć, że przed tym myliśmy tą deskę wodą i płynem do naczyń. Także ona już się <laughs> błyszczała po tym umyciu, no ale teraz jak widzimy jeszcze bardziej to weszło. O, już na szmatce nawet tak niedużo jest, żeby to...
No. Nie, spoko, spoko.
No widać, widać różnicę.
Czyli jest efekt.
Zmieniliśmy samochód, tu jest trochę inna deska, nie jest już tak bardzo plastikowa, ona nawet jest miękciejsza. No, taka fajna, myślę, że to będzie urozmaicenie. No i jeszcze mamy trzeci samochód z kolejną deską, także spróbujmy jak tutaj. Taśma się nie trzyma, ale dam radę. Powiedzmy, że tak. Dobra. Starczy. Mam wrażenie, że powinienem dać więcej.
To daj, nie żałuj.
Dobra, styka.
No i też trochę widać różnicę, chociaż mniej niż na Fieście.
A, tu widać trochę.
No, no, no. Spoko. Co, zobaczymy jeszcze trzecie autko. Tam będzie jasna deska i wtedy zrobimy jakieś podsumowanie. No i jako ostatni samochód, jako przykład posłuży nam Volvo. Tutaj mamy, jak widzicie, właśnie jasne wnętrze, więc ciekawe jak na takim czymś nam zareaguje produkt. W miarę czyste jest, więc sobie popsikamy i powycieramy. Też mi się wydaje, że jak jest taka chropowata deska, to lepiej jest tego dać więcej po prostu, nie?
A few moments later.
Dobra, otwieraj to. Czekaj, jakość jakaś.
No i też coś widać.
No.
Chociaż chyba najsłabiej ze wszystkich, ze wszystkich naszych poprzednich samochodów, ale tutaj jest takie delikatne odcięcie, nie?
O, teraz widzę. No te deski po prostu robią takiej głębi trochę.
Tak, no tutaj jeszcze, weź przybliż. E, tutaj zobaczcie, że ta deska ma taką fakturkę, po prostu są jakby takie małe kropeczki na gładkiej tej, więc właśnie te kropeczki nabrały w sumie takiego połysku najbardziej, nie? W porównaniu do tego, co jest tutaj. Więc ogólnie całkiem spoko. Jeszcze ciekawi mnie, jakby to zadziałało na trochę innym plastiku i też może to sprawdzimy. Na przykład tutaj na drzwiach. Też mamy taką fakturkę, ale trochę inną. Więc może też kawałek sobie popsikamy. I zobaczymy, jak tutaj. Czy coś będzie widać. Chociaż chyba. Nie wiem. Nie, tutaj nie widać w sumie różnicy.
Też ciężko powiedzieć. Nie, to widać trochę. Tu widać, że się zmienia.
No może.
Ale to bez taśmy to tak ciężko właśnie. Ale tam widać. Jak z daleka to...
No, z daleka widać faktycznie.
No w kamerze tak średnio.
Podsumowując, środek możemy stwierdzić, że działa. W każdym aucie dał jakiś efekt. Najsłabiej chyba to było widoczne właśnie na Volvie, gdzie, gdzie deska jest jasna. Na furach, które mają ciemne wnętrze, lepiej to było widać, a w sumie chyba najlepiej to na Fieście.
No, też warto powiedzieć, że deska w Volvo była najnowsza. Znaczy jest, bo Golf... A nie, Golf też dwa tysiące cztery. To tu, tu tak samo, no ale fie, deska w Fieście jest najbardziej zniszczona. Myślę, że to też może mieć wpływ. Po prostu te lata, które te słońce wyżarło tą deskę. No w tych nowszych autach będzie mniejszy problem, czyli mniejszy efekt po prostu. No ale tak, ogólnie działa, jest dobry w miarę, daje taki, nadaje połysk i taką głębię tego, tej deski. Więc ode mnie ocena myślę, że cztery, bo zawsze może być lepiej.
No ja tutaj tak samo bym ocenił cztery na pięć. Nie ma co, jakby nie spodziewaliśmy się jakichś wodotrysków po tym. E, ogólnie myślę, że dowolną markę jak kupicie, no to sprawdzi się tak samo, bo, bo jakby wszystkie te środki tak działają, że nabłyszczają, dają trochę koloru. No i ten tak samo. Nabłyszczył, dał koloru, więc spisał się tak, jak miał się spisać.
Śmiało można używać, co jakiś czas sobie psiknąć i odświeżyć trochę wygląd auta. Ale mówię, no bez wodotrysków nie ma co tutaj się spodziewać szału, że z jakiejś totalnie zajechanej deski zrobi nam nówkę sztukę.
My Wam dziękujemy za oglądanie, nie zapomnijcie o dania łapki w górę i subskrypcji na kanał. I co, do następnego odcinka. Siema!
Siema!